78-64 przed chwilą właśnie wygraliście mecz z Basketem Poznań. To był mecz, który trzeba było wygrać, no i wy to po prostu zrobiliście.
Zagraliśmy od początku bardzo fajnie, szybkie kontry, rzuty za 3 punkty siedziały, więc chyba to jest najważniejsze. Wygraliśmy ten mecz i trzeba myśleć o następnym.
Tu na pewno była kwestia motywacji ważna, bo Poznań wiemy, że nie jest najmocniejszy, do tego został osłabiony. Ma praktycznie 7 zawodników. Czy to nie był problem, żeby się zmotywować?
Poznań jest naprawdę mocny, on ma młodych zawodników, lecz grają naprawdę super koszykówkę i ten mecz był naprawdę ciężki. To wynik po prostu nie odpowiada tego, co było na boisku.
Wygraliście. Wygraliście. Powiem od razu, że przegrał Trefl. Sytuacja Anwilu jest coraz lepsza.
No to jest super dla nas, fajna informacja. Myślę, że teraz mamy szansę na pierwsze miejsce. Ze Śląskiem trzeba wygrać i
Pytanie, jak tobie się grało? Kolejny mecz, gdzie dostajesz sporo minut od trenera. Czy ta presja, ta trema, która no, musiała być w PLK na takim poziomie, w takim wieku, już schodzi z ciebie?
trema jest zawsze, naprawdę. Jestem jeszcze młody, zdenerwowany, jestem nawet teraz jak mówię do Państwa, to naprawdę jestem zdenerwowany i to myślę, że długo jeszcze muszę nad tym pracować.
Ale wspominamy jeszcze no look pass z Kotwicy do Bartka Wołoszyna. I dzisiaj też było tam na pewno parę fajnych zagrań. Ogólnie widać, że jesteś takim zawodnikiem, który na pewno przydaje się w rotacji.
Dzisiaj troszeczkę słabo w obronie zagrałem, ale myślę, że następny mecz będzie lepszy.